Siemanko wszystkim. Dzisiaj jedziemy po bin do zboża od sąsiada, bo sprzedaje, ma dwa takie same. To był bin po... kiedyś tam trzymali u nich cement, wapno. On później używał je do zboża u siebie, a teraz ma mniej zboża. I sprzedaje jeden. No 1000 zł będzie nas to kosztowało. Znaczy no będzie. Sprzedaliśmy mu pług, no i 1000 zł zostało, musiał dopłacić, także... Kto to dzwoni? Weź odbierz.
Kubi.
Dobra, na razie nie odbieraj, ja zadzwonię do niego. Także 1000 zł zostało, musiał dopłacić, ale tak się dogadali, że za 1000 zł sprzeda nam ten bin, także to nie jest moim zdaniem drogo. Tata pojechał Johnem z lawetą, na niego zapakujemy. Jednym ciągnikiem będą trzymać, drugim będą naciągać go po prostu spuszczać na tą przyczepę. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Ale najpierw jeszcze teraz jedziemy mojego brata samochód Volvo odprowadzić do... Znaczy zaprowadzić do kolegi, do mechanika. Tam Arek już na mnie czeka. I później pojedziemy tam już do sąsiada po ten zbiornik na zboże. Nie wiem dokładnie, ile w nim się mieści ton. Coś kiedyś słyszałem, że 15 mieszanki, ale nie mam pojęcia. Zapytam się później tam tego pana właściciela, jeszcze teraźniejszego sąsiada, który go ma, ile on tam mieści tego zboża. Jest ze mną szwagier.
Cześć, cześć.
No, jeszcze tam ze mną jest mój widz, <laughs> brat cioteczny Alex. Chciałbym, żebym go pozdrowił, pozdrawiam. No i tak powoli dojeżdżamy jeszcze kawałeczek, może z kilometr do Krzyśka. Nasz kolonijny mechanik, można powiedzieć. Naprawia różne rzeczy, ale tu stuka. No, także widzimy już się na miejscu i będziemy próbować go załadować na przyczepę. I tak to wygląda ten zbiornik. 18 ton wchodzi w niego. Pszenicy oczywiście, bo innych zbóż to mniej trochę. Zaraz podjedziemy lawetą, się ustawimy i będziemy na dwa jego kłaść. Jednym przytrzymywać, a drugim naciągać. A ty zostaw, szwagier, ten telefon.
Nie.
No i tak już tata lawetą cofnął pod ten zbiornik. Odkręcamy tutaj te mocowania tylne, tylnej klapy, bo niestety trochę za wąsko by było i mogłoby to wygiąć, także lepiej nie ryzykować. Co, ciepłe?
Ciężko.
Ciężka, a widzisz. Później się Ciężko idzie. A kurde. Już tam 60 stoi, będzie naciągała, tata Johnem będzie trzymał. Trochę może być problemów. Ale powolutku jakoś to pójdzie. Długie liny. Będzie dobrze.
Właź pod spód i trzymaj.
Dobra, wchodzę. Co tam, Aleks, powiesz ciekawego? No to dobrze.
Burning bridges to the ground. Take away what's left of me. Burning bridges to the ground. Blinded by.
No i zbiornik zapakowany, tak jak widać. Udało się bez większych problemów. Nie? No to pasami zepniemy i będzie elegancko. A później u siebie wylejemy stopę, żeby stał sobie na betonie i będzie gitara. To tak samo jak go zdjęliśmy, tak samo będziemy go... Znaczy położyliśmy, to tak samo będziemy go stawiać. No i gitara. No i pojechali! Załadowany, spięty pasami.
Będzie czekał do rozładunku.
Będzie czekał. Musimy teraz płytę wylać pod niego, bo na ziemię stawiać to tak nie bardzo. Może się zapaść. A ile tam wylać tylko płytę? I za stodołą będzie sobie stał. Także lecimy na chatę i będziemy dalej działać przy tym pewnie. Tak sprawnie poszło, myślałem, że to gorzej będzie.
Stresik był.
No, to trochę było, to wiadomo. Na co dzień się takich rzeczy nie robi.
Będzie akurat na zboże. Mówi, że 18 ton tam wchodzi w niego pszenicy. No, owsa to mniej, to pewnie z 14.
Dobre i tyle.
Ty, no słuchaj, no. 5 przyczep wejdzie, nie?
Trzeba rury jakieś zamotać.
No, trzeba będzie pokombinować coś. Tylko kto tam wejdzie na niego na górę? Szwagier, nie? Szwagier.
Co?
Wejdziesz na górę?
Gdzie?
Nigdzie, ty tam słuchasz. O, Mimoros. Dzisiaj dopiero grabi. Uhuhu. Dobra, widzimy się na miejscu. Dzisiaj będziemy lać stopę pod nasz zbiornik na zboże. Stopy są co 1,90 m, znaczy w odstępie 1,90 m od siebie, 4. Tutaj taka stopa będzie o wymiarach 2,60 na 2,60 z zapasem, żeby było przy stopach. Na wysokość około 20-25 cm będziemy lać. Musimy zaszalować. Mamy już deseczki, wszystko przygotowane. Beton trochę za szybko namieszaliśmy, ale nic mu nie będzie, to zaszalować to chwila. Cement jedynka, 42,5. No. Jak wyschnie, będziemy stawiać tutaj zbiornik. Nie, szwagier?
A jak?
Ta, ty sam będziesz stawiał.
Ja będę stawiał.
Dobra, to działamy. No i tak o, to leci. Dwie betoniarki wsypane. No, końca nie widać, jeszcze trochę wejdzie.
O, nie widać?
Trzy taczki wychodzą z betoniarki. No i zrobiliśmy tu taki placek. 7,5 betoniarki wyszło. Tak mniej więcej po 3,5 taczki z betoniarki. Także trochę tu tego jest. Nie zbroiliśmy. Wysokość tego będzie, nie wiem, około 20 cm, trochę ponad. Nie? Tego placka.
22?
Chyba 22. Miejscami troszkę więcej, troszkę mniej, bo to nie było tak równo. Ale poziom jest utrzymany, także elegancko. Tylko betoniarkę teraz jeszcze nasz zabytek.
Wymyć. I będzie gitara. Jutro się tu zabierze, trzeba tylko przykryć jeszcze przed słońcem, bo trochę za mocno smali, żeby nie zeschło się za szybko. Jutro polać wodą, zabrać te szalunki i będzie sobie schło, obsypać jeszcze naokoło ziemią. Tym żwirem i będzie gitara. Będziemy stawiali wtedy już na to tego naszego, ten nasz zbiornik. No. I tak o.
Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight left in me. The life I see, what's left in me. Burning bridges to the ground. Take away what's left of me. Burning bridges to the ground. Blinded by the light ahead, thought about just what you said. Connecting lives is what you planned. After all, let's take a chance. Turning dust into diamonds, turning love into guidance. No second chance, let us commence. That's what I left. The life I see, what's left in me.
Burning bridges to the ground. Take away what's left of me. Burning bridges to the ground.
I co, będziesz tak stał i trzymał?
Nie.
A Sylwek będzie jechał.
A chcesz pomóc?
Nie. No, także widzicie, udało się postawić. Trochę strachu było, żeby się na bok nie przewalił, ale daliśmy radę. Teraz jeszcze tylko może go troszeczkę przesuniemy, albo w sumie nie trzeba. Trzeba szalunek zabrać. Wczoraj lane, dzisiaj stawiane. Także jest gitara. Obsypać naokoło tą ziemią, posprzątać, żeby można było podjechać przyczepą. Rurę jeszcze trzeba będzie jakoś dostosować na górę, bo tam z tamtej strony jest, ale to od cementu. Nie, szwagier?
A jak? Główny operator?
Główny operator talerza. No trochę cienka. Tutaj będzie.
Daj się pas.
No i stoi. Sylwester ciągnął, ja naciągałem z drugiej strony, trzymałem, żeby nie poleciał sobie nigdzie. Wysoki. No i tak o. Także uważaj! Bo leci. Także będziemy się z wami już żegnać. Nie, szwagier?
A jak?
No. Szwagier to zawsze, a jak?
Trzeba.
No trzeba, trzeba, nie no. Mam nadzieję, że podobał wam się nasz... A to trzeba było ściągnąć pasem. A będziesz wiązał, zaciśnie jeszcze, jak to odwiążesz? Ci mówię, załóż normalnie klamrę. No także mam nadzieję, że podobał wam się nasz vlog. I będziecie nas oglądać, subskrybować, łapkować i pamiętajcie.
O dzwoneczku.
No. Także trzymajcie się i do następnego.